Na jego okładkach są Angela Merkel, Donald Trump i setki innych polityków w prześmiewczych pozach. Ale najwięcej szumu wywołała ta z nagim kanclerzem Gerhardem Schröderem.
Szef redaktor główny był obrażony, dyrektor artystyczny był zachwycony.
Wiesław Smętek pracuje dla najważniejszych niemieckich magazynów jak Der Spiegel czy Stern. Do Niemiec przyjechał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako malarz. Przez przypadek został dzięki żonie.
Staruszku, jesteś wykształconym grafikiem, robię ci termin w Sternie i w Spieglu, jedź i się przedstaw.
Przez trzydzieści lat pracy wykonał ponad tysiąc okładek i ponad trzy tysiące ilustracji. I choć mówi o sobie skromnie, usługodawca ma tę moc, że magazyny znikają z półek.
Stern zamówił okładkę z kotkiem. Poszła jak świeże bułki, bo wszyscy, którzy uwielbiają kotki, nie czytają, że to było przeciw kotom. O, kotek na okładce kupuję.
Teraz to sztuka stała się dla Wiesława Smętka priorytetem. Artysta przyznaje, że coraz częściej okładki konstruuje sztuczna inteligencja albo studenci. Obecnie pracuje nad projektem Wojna Pokój. Wkrótce pokaże ten niezwykły obiekt, auto przebudowane na czołg.